Możesz próbować wszystkiego i wciąż odpychać dokładnie takiego mężczyznę, jakiego najbardziej pragniesz. Chcesz wiedzieć dlaczego? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy mężczyźni znikają, nawet gdy wydają się nimi zainteresowani? I dlaczego inni po prostu nie mogą zniknąć z twojego życia? Carl Jung daje nam głębokie wskazówki na temat tego, co naprawdę porusza mężczyznę. Nie na skórze, ale w podświadomości. A kiedy to zrozumiesz, przestaniesz go gonić, bo to on zaczyna biec do ciebie. Dlaczego niektóre kobiety pojawiają się w życiu mężczyzny i nigdy nie opuszczają jego serca, a inni, nawet oddając wszystko, znikają z pamięci, jakby nigdy nie istnieli? To pytanie po cichu prześladuje wiele kobiet, zwłaszcza te, które doświadczyły frustracji, myśląc, że budują coś prawdziwego. Aż do momentu, gdy on po prostu się zmienił, ostygł, zniknął, bez ostrzeżenia, bez wyjaśnienia. I co najgorsze, po tym jak wyznał jej miłość. Ale co jeśli problem nie jest, co zrobiłeś źle, tak czego nadal nie rozumiesz w męskiej miłości? Carl Jung, ojciec psychologii analitycznej, pozostawił nam potężną mapę. Nie tego, jak zadowolić mężczyznę, ale tego, jak dotknij jego podświadomości. I tu wszystko się zmienia, bo prawdziwy mężczyzna, który nie stroni od intymności, nie zakochuje się w kimś, kto jest zawsze dostępny. Zakochuje się w kimś, kto go konfrontuje, rzuca mu wyzwania i podnosi na duchu. Tak, istnieje niewidzialna logika w tym, co czuje mężczyzna, gdy mówi: nigdy nie spotkałem nikogo takiego jak ty. I nie ma to nic wspólnego z urodą, młodością, ani seksem. Chodzi o archetypy, o to, co aktywuje w nim instynkt tak stary jak sam czas, chęć poddania się bez utraty wolności. Prawda jest taka, że każda kobieta nosi w sobie magnetyczną moc, ale niewiele z nich wie, jak ją wykorzystać, nie gubiąc się przy tym. I dlatego tak wielu sabotuje siebie, niszczą samych siebie, próbują wpasować się w idealny schemat, podczas gdy w rzeczywistości szukają kobiety, która sprawi, że poczują się, czuć się żywym. Czy zauważyłeś kiedyś, że pewne spotkania poruszają duszę człowieka, jakby coś w nim się budziło? To nie przypadek, to psychologia, to zbiorowa nieświadomość, to wpływ, dusza, archetyp żeński opisany przez Junga, który żyje w każdym mężczyźnie. A kiedy rozpoznaje tę siłę w kobiecie, nie tylko się zakochuje, on się zmienia. W tym filmie nie chodzi tylko o to, jak zdobyć sympatię lub sprawić, żeby za tobą biegał. Jest on przeznaczony dla tych, którzy naprawdę chcą to zrozumieć. Co odróżnia powierzchowną namiętność od więzi emocjonalnej? To dla tych, którzy mają dość płytkich relacji i szukają czegoś, gdzie angażują się ciało, umysł i dusza. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że to pytanie również pulsuje w tobie. I być może nikt nie odpowiedział na nie z taką głębią, na jaką zasługujesz.
Być może wszystko, co do tej pory słyszałeś, było płytkie, praktyczne i krótkowzroczne, a teraz jedyne, czego chcesz, to zrozumieć, co to naprawdę sprawia, że mężczyzna dostrzega w tobie coś, czego nigdy nie widział u nikogo innego. Właśnie to znajdziesz w tym filmie. Z każdą minutą będziemy odsłaniać zapomniane warstwy męskiej psychiki i pokażemy, dlaczego niektóre kobiety stają się niezapomniane, nawet bez wysiłku, nawet bez pościgu. Następnie zasubskrybuj kanał teraz, włącz powiadomienia i nie przegap żadnych treści, ponieważ to, co tu ujawnimy, może zmienić twoje podejście do miłości i tego, jak miłość pojawia się w życiu mężczyzny. A jeśli ten temat już coś w tobie obudził, napisz w komentarzach, co twoim zdaniem sprawia, że mężczyzna naprawdę się zakochuje. Twoja wizja może zainspirować inne kobiety, które również poszukują głębszych odpowiedzi. W ciągu następnych kilku minut dowiesz się tego, czego większość ludzi nie wie, co naprawdę porusza serce człowieka. Nie logiką, lecz duszą. Co sprawia, że mężczyzna pożąda kobiety nie tylko ciałem, ale i duszą. Co sprawia, że myśli o niej, nawet gdy jest otoczony innymi? Odpowiedź, według Carla Junga, leży w niewidzialnej, ale niezwykle potężnej sferze nieświadomości. A w tej sferze żyje archetyp, który kształtuje męskie pożądanie, więź i emocjonalne poddanie. Dusza ten archetyp to nie tylko fantazja, to wewnętrzny obraz, który reprezentuje wszystko, czego mężczyzna szuka, nawet nie wiedząc, jak to nazwać. A kiedy kobieta nawiąże kontakt z tym obrazem, kiedy obudzi w nim to wewnętrzne odbicie, coś się zmienia, coś się zapala, coś się utrwala. To połączenie nie powstaje dzięki odpowiednim słowom ani strategiom podboju. Dzieje się, gdy stajesz się emocjonalne lustro tego, czego pragnie doświadczyć archetyp kobiecy, który aktywuje w nim bohatera. To nie kobieta krzycząca o uwagę. To kobieta, która budzi misję emocjonalną, tego, który sprawia, że czuje, że u jej boku może być kimś więcej niż żywicielem rodziny czy kochankiem. Czuje, że może być pełnią, że może być użyteczny, że może dawać siebie bez utraty godności. Czuje, że buduje coś, co wykracza poza chwilową przyjemność. Czuje, że jest powołany do osiągnięcia szczytów własnej wielkości. Kiedy mężczyzna spotyka taki typ kobiety, nie czuje tylko pożądania. Czuje głęboki szacunek, a szacunek w męskiej podświadomości to krok poprzedzający prawdziwą miłość, ponieważ szacunek aktywuje instynkt ochrony, troski, trwałości. I właśnie w tym momencie wiele związków się rozpada, bo są kobiety, które oferują obecność, uczucie, piękno, ale nie budzą sensu. A bez sensu więź umiera. Nie czując, że ma misję, mężczyzna się odłącza, staje się zimny, znika. Ta kobieta, która aktywuje archetyp, nie jest wyidealizowaną fantazją. Jest z krwi i kości, ale posiada coś rzadkiego. Ona wie, kim jest, nawet gdy jest sama. Nie dostosowuje się do nikogo. Nie błaga o uwagę.
I właśnie dlatego jest nie do odparcia. Ma swoje własne światło, a mężczyzna, który ją widzi, nie chce tego światła zgasić. Chce iść obok niej, chronić tę iskrę, czuć się częścią czegoś większego. I nie, to nie ma nic wspólnego z uległością. Wręcz przeciwnie. To, co najbardziej pociąga dojrzałego emocjonalnie mężczyznę, to kobieta z symboliczną siłą, która się nie załamuje, która nie jest pochłonięta wątpliwościami, która żyje z sensem. Ta kobieta jest postrzegana jako wyjątkowa, ponieważ w świecie pośpiechu i pozorów ona reprezentuje to, co święte. I dlatego, kiedy ją odnajduje, nie chce po prostu być z nią. Czuje, że trzeba to chronić. Musi ją mieć blisko siebie. Ona pobudza nie jego potrzebę, ale odwagę. I to zmienia wszystko. A teraz powiedz mi, czy kiedykolwiek czułeś, że obudziłeś coś takiego w mężczyźnie? A może chcesz napisać tutaj: chcę być tą kobietą, która aktywuje bohatera. Jeśli ma dla ciebie znaczenie, powtórz tę frazę w komentarzach. Twój komentarz może być właśnie tym, czego inna kobieta potrzebuje dzisiaj, aby przypomnieć sobie o swojej sile. I nie odłączaj się teraz, ponieważ w męskiej podświadomości jest coś jeszcze potężniejszego, coś, co zdobywa jego serce, nawet gdy próbuje się temu oprzeć. I właśnie w tym momencie wiele kobiet, nie zdając sobie z tego sprawy, przerywa czar, zanim jeszcze zdąży się uformować, ponieważ mylą połączenie z ekspozycją. Myślą, że im więcej się ujawnią, tym bardziej się otworzą, tym bardziej prawdopodobne, że zostaną pokochane. Ale męska podświadomość nie reaguje w ten sposób. Nie zakochuje się w instrukcji. Zakochuje się w tajemnicy, w zagadce, która rzuca jej wyzwanie, by zajrzeć pod powierzchnię. Carl Jung mówił o siłach ciemnej podświadomości, tym nieznanym. Terytorium, które zamiast wywoływać strach, przyciąga, uwodzi, zniewala. Kiedy kobieta nosi w sobie tę głębię, nie jako grę, ale jako wewnętrzną prawdę, budzi coś, co wykracza daleko poza pożądanie. Budzi ciekawość emocjonalna. A co to znaczy? To znaczy, że zajmuje miejsce, którego nie zajmuje żadna inna kobieta. Nie dlatego, że jest idealna, ale dlatego, że jest nieprzewidywalna, nie oddaje się całkowicie od razu, nie wypełnia każdej przestrzeni. I właśnie dlatego on wciąż wraca, bo wciąż jest coś do odkrycia. A to aktywuje w mężczyznach starożytną siłę, dążenie do podboju, nie poprzez posiadanie, ale poprzez zrozumienie, poprzez podróż, poprzez nieustanne odkrywanie. Ta kobieta, która nie udziela wszystkich odpowiedzi naraz, to ta, która zapuszcza korzenie w męskiej podświadomości, bo nie mówi wszystkiego, ale zadaje pytania, które zmuszają go do myślenia. Nie odsłania się całkowicie, ale pozostawia ślady swoich uczuć i to go intryguje. Czuje, że kryje się za tym coś więcej, że za każdym gestem kryje się historia, cisza, terytorium, które jeszcze nie zostało odkryte. A tajemnica dla mężczyzny, który jest emocjonalnie dostępny, nie jest zagrożeniem. To zaproszenie, wezwanie. Jeśli więc próbujesz za dużo tłumaczyć, usprawiedliwiasz się na każdym kroku, pokazujesz swoje prawdziwe oblicze podczas pierwszych spotkań, Możesz sabotować swoją szansę na stopniowe odkrycie, bo to, co porusza jego podświadomość, to nie absolutna przejrzystość, ale istnienie warstw. Nie chce mieć wszystkiego pod kontrolą. Chce czuć, że powoli cię zdobywa, że masz życie poza nim, że twój świat nie kręci się wokół jego uwagi, a to działa magnetycznie. To właśnie wtedy stajesz się niezapomniany. Nie za to, co oferujesz, ale za to, co prowokujesz. Za poczucie, że bycie u twego boku to zawsze nowy etap. Że każdy dzień u twego boku to objawienie. To tworzy więź, to tworzy trwałe pragnienie, to tworzy obecność w nieobecności. On myśli o tobie nie dlatego, że musi, ale dlatego, że nie może się powstrzymać. I oto coś, o czym nikt nie mówi. Prawdziwą tajemnicą nie jest udawanie. To intensywne życie i pozwolenie mu, by krok po kroku odkrywał kobietę, którą naprawdę jesteś. Nie kobietę stworzoną, by zadowolić, ale kobietę, która pulsuje prawdą, która zachowuje cząstkę siebie, która nie boi się ciszy, która zostawia przestrzeń. Czy zazwyczaj od razu zdradzasz mu wszystko o sobie? Czy dajesz mu przestrzeń, by odkrywał, kim jesteś, krok po kroku? Jeśli to ma dla ciebie sens, napisz w 1900 komentarzach: jestem kobietą warstw. To da twojej podświadomości sygnał, że nie musisz być od razu w pełni zrozumiany, ponieważ to, co rzadkie, ujawnia się powoli. A jest coś jeszcze bardziej intensywnego, gdy mówimy o prawdziwej miłości. Różnica między byciem projektem a byciem lustrem. I to właśnie w tym momencie wiele związków się rozpada, a kobieta nie zdaje sobie sprawy, gdzie jest zagubiona. To właśnie tutaj tak wiele kobiet zaczyna blednąć, nie zdając sobie z tego sprawy. W swoim autentycznym pragnieniu, by się udało, zaczynają się kształtować, rozpieszczać, interpretować jego pragnienia i starać się dopasować do tego schematu, jakby miłość była ciągłą adaptacją. I w tej próbie zadowolenia go, nie stracenia go, utrzymania jego zainteresowania, stopniowo dystansują się od siebie. Kiedy to sobie uświadamiają, zostawiają za sobą swoje opinie, swój rytm, swoje pragnienia. Stają się projektem ukształtowanym przez jego spojrzenie, a nie wiernym odbiciem tego, kim naprawdę są. Carl Jung jasno mówił o znaczeniu autentycznego odbicia w związkach. Prawdziwa miłość rodzi się, gdy druga osoba dostrzega w tobie siebie, nie w ideale, lecz jako prawdę. A to lustro nie jest bierne, nie tylko odbija, ono również konfrontuje. Pokazuje nie tylko to, kim jest druga osoba, ale kim może się stać. I to jest siła kobiety, która zna swoją wartość. Nie musi nikogo przekonywać. Jej obecność już coś ujawnia. Nie wymusza zmiany. Jej głębia inspiruje transformację. Kiedy kobieta jest lustrem, a nie projektem, Daje mężczyźnie coś istotnego w zamian, szansę na rozwój, ewolucję, na uczciwsze spojrzenie na siebie. I właśnie tego, choć wielu się do tego nie przyzna, szuka prawdziwy mężczyzna. Może czuć pociąg do wielu kobiet, ale zmienia się dla nielicznych i prawie zawsze dla kobiety, która nie próbuje sprostać jego oczekiwaniom, ale żyje z taką emocjonalną integralnością, że ostatecznie staje się dla niego zaproszeniem do uwolnienia się od powierzchowności. Nie boi się dyskomfortu, nie łagodzi swoich prawd, by uniknąć konfliktu, ale też nie atakuje, podtrzymuje swoją obecność. I to już samo w sobie jest aktem odwagi, bo w świecie, w którym tak wielu ludzi jest gotowych umniejszyć się z obawy przed utratą kogoś, ona postanawia pozostać całością, a ta całość jest magnetyczna. To rzadkość, to niezapomniane. Mężczyzna może nawet próbować oprzeć się kobiecie, która rzuca mu wyzwanie z miłością, która konfrontuje go z szacunkiem, która go popycha, zamiast próbować kontrolować. Ale w głębi duszy wie, dostrzegła w nim coś większego. A miłość, która widzi więcej niż to, kim się jest, która widzi, kim można być, to miłość, która zmienia losy. A może sama tego doświadczyłaś? Może sama byłaś tą kobietą? A może zatraciłaś się tak bardzo starając się zadowolić innych, że zapomniałaś własnego głosu. I to jest w porządku, bo przyznanie się do tego to również akt siły. Napisz tutaj w komentarzach, czy to cię poruszyło. Chcę być lustrem, a nie projektem. To zdanie ma wielką moc. Potwierdza, że nie jesteś tu po to, by się dopasować. Jesteś tu, by odbijać światło. I czasami to właśnie to światło budzi odwagę, by prawdziwie kochać. Ale jest jeszcze jeden, ostatni poziom. Punkt, w którym wszystko się łączy. Bo nawet najbardziej pewna siebie, głęboka i refleksyjna kobieta, jeśli nie wie, jak utrzymać tę cichą, uzdrawiającą przestrzeń, może się zatracić. To właśnie tam następuje prawdziwe połączenie, kiedy czuje, że może rozbroić własną zbroję. Każdy człowiek nosi ślady, które rzadko pokazuje. Niewidoczne blizny, wspomnienia, które wolał chować, lęki, które nauczyły go milczeć. I w wielu przypadkach, im intensywniejszy ból odczuwał, tym grubszą zbroję nosił w teraźniejszości. To niemal automatyczna obrona, zbudowana z kontroli, sarkazmu, przesadnej siły lub emocjonalnej obojętności. Ale za tą skorupą kryje się ktoś, kto również chce być widziany, kto również pragnie miłości, kto również potrzebuje schronienia. Carl Jung powiedział, że prawdziwe spotkanie dwóch istot nie ma miejsca tam, gdzie wszystko jest powiedziane, ale tam, gdzie maski opadają, gdzie druga osoba czuje się swobodnie, istniejąc bez odgrywania żadnej roli. I tu właśnie kryje się jedna z najbardziej zaniedbywanych przez wiele kobiet zalet. Umiejętność bycia bezpieczna przestrzeń niebezpieczny w sensie bierności czy uległości, ale bezpieczny jak przystań, jako stabilna obecność, jako miejsce, gdzie dusza może odpocząć od ciągłej potrzeby obrony.
Mężczyzna traci czujność tylko wtedy, gdy czuje, że nie będzie za to osądzany, gdy uświadamia sobie, że nawet w milczeniu jest mile widziany, gdy uświadamia sobie, że u boku kobiety może mieć wady, nie umniejszając swojej wartości. Można być wrażliwym, nie tracąc podziwu. Kobieta, która potrafi słuchać ciszy, ma moc wykraczającą poza pożądanie. Dotyka warstw, do których nie dociera piękno, ponieważ nie ingeruje, nie naciska, nie żąda natychmiastowych odpowiedzi. Po prostu wie, jak być, a ta obecność, stała, spokojna, emocjonalnie skupiona, to balsam dla mężczyzny, który całe życie uczył się, że wrażliwość to słabość, że płacz to utrata kontroli, że zbytnie otwieranie się to zaproszenie do porzucenia. Kiedy spotyka kogoś, kto zachowuje swoją głębię, nie gubiąc się w bólu, dzieje się coś rzadkiego. Mężczyzna się relaksuje, ufa, otwiera się. Nic dziwnego, że często mężczyzna wydaje się odradzać u boku właściwej kobiety. Nie dlatego, że go uratowała, ale dlatego, że ujrzała go w całości, zarówno w świetle, jak i cieniu. I mimo to postanowiła pozostać obecna. To leczy, to transformuje, to tworzy więź, która nie blaknie z czasem, bo opiera się na prawdzie emocjonalnej, a nie na pozorach. Jeśli tego doświadczyłeś, wiesz, o czym mówię. A jeśli nie, być może to właśnie jesteś gotowy zaoferować. Nie z obowiązku, ale jako naturalną konsekwencję poznania i podtrzymywania siebie. Bo tylko ci, którzy potrafią znosić własny ból, nie przerzucając go na innych, są zdolni do przyjęcia bólu innych, nie wchłaniając go. To nie ciężar, to dojrzałość emocjonalna, to kobieca siła wyniesiona do najczystszej postaci. A teraz powiedz mi, czy wiesz, jak słuchać ciszy mężczyzny? Czy kiedykolwiek doświadczyłeś miłości, która uzdrowiła coś w tobie? Jeśli tak, napisz tutaj w komentarzach. Miłość też leczy. A jeśli jeszcze tego nie doświadczyłeś, ale czujesz się gotowy na tego rodzaju połączenie, napisz: chcę być przestrzenią, a nie więzieniem. Te słowa mają moc. Ujawniają wszechświatowi i tobie rodzaj więzi, którą chcesz zbudować. A kiedy mężczyzna czuje, że może być sobą, bez maski, bez zbroi, bez strachu, otwiera się w nim coś, o czym nawet nie wiedział, że było zamknięte. Wtedy rodzi się miłość, która nie ustępuje, która nie ucieka, która trwa nawet w trudnych dniach, bo czuł się spełniony, a nie tylko chciany, bo był dostrzegany, a nie tylko wykorzystywany, bo odnalazł coś rzadkiego, grunt, na którym mógł być sobą, bez konieczności udawania. Ten film ujawnił to, co niewielu ma odwagę powiedzieć, że prawdziwa miłość nie rodzi się z doskonałości, lecz z głębi. Zobaczyliśmy, jak męska podświadomość reaguje na kobietę, która budzi w nim bohatera, jak kurczowo trzyma się tajemnicy, którą wciąż musi odkryć, jak przemienia się przed lustrem, które wzywa go do rozwoju i przede wszystkim, jak poddaje się, gdy znajduje bezpieczną przestrzeń, gdzie może wreszcie zdemontować swoją zbroję. Jeśli cokolwiek z tej treści do ciebie przemówiło, To dlatego, że ta kobieta, którą opisał Jung, już w tobie istnieje, być może uciszona, być może ukryta pod warstwami strachu lub frustracji, ale żywa i gotowa do wyjścia na światło dzienne. Zasubskrybuj kanał już teraz, aby kontynuować tę podróż ku odkrywaniu siebie i świadomej miłości. Każdy nowy film to okazja do ponownego połączenia się z wewnętrzną siłą, prawdą i tym, co naprawdę przekształca więź w coś niezapomnianego. A teraz chcę usłyszeć od Was. Piszcie w komentarzach, który moment w tym filmie zrobił na tobie największe wrażenie. A jeśli czujesz, że jesteś gotowy doświadczyć tego rodzaju miłości, która leczy, przemienia, ujawnia, skomentuj teraz: jestem kobietą głębi. Twoje słowa mogą poruszyć inne kobiety, które również poszukują tego przebudzenia. A, i koniecznie obejrzyjcie inne filmy na kanale, które omawiają kobiece archetypy, męską podświadomość i więzi, które naprawdę trwają. Wszystko jest połączone, a każdy krok w tym kierunku przybliża Was do bardziej autentycznych, świadomych i intensywnych relacji. W następnym filmie otworzymy nowe drzwi. Objawienie, które ma moc całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz miłość i siebie. Do zobaczenia. Do następnego razu.